Diego dał ci tę maczetę?
Owszem, już ją zaniosłem twemu ojcu.
Czego chciał w zamian?
Kazał mi zabić parę goblinów. I to właśnie zrobiłem.
Walczyłeś z goblinami? Poważnie?
Tak, a teraz muszę polować na jelenie.
I jak zamierzasz tego dokonać?
Będę je gonił, aż padną.
<laughs> Chętnie to zobaczę.
Przecież jesteś łowczynią. Nie możesz mi dać swojego łuku?
Nie mogę. To by było wbrew zasadom. Ale całkiem przypadkiem zostawiłam go w zasadzce. Stamtąd możesz go zabrać.
Dziękuję, Ivy.
Zaczekaj, otworzę ci bramę. Dobrej zabawy z jeleniami. A gdyby ci się strzały skończyły, wiesz, gdzie mnie znaleźć. Kilka dostaniesz.
Upolowałeś jelenie?
Oto poroże. Wystarczająco piękne?
Owszem.
Czyli udzielisz mi błogosławieństwa?
Tak. Proszę, weź tę oto relikwię na znak mej zgody.
Co to za relikwia?
Przed wieloma laty mój dziadek przywiózł ją tu z Arganii. Ponoć istnieje wiele podobnych. Tego, kto znajdzie je wszystkie, czeka chwała i bogactwo. Zawsze, gdy dziadek o tym opowiadał, na jego twarzy pojawiał się uśmiech.
To ciekawe.
Nikomu nie uda się przecież odnaleźć wszystkich relikwii na Arganii. W końcu jedna z nich znajduje się na Feshir. Tak, ale czeka cię jeszcze jedno zadanie.
Znowu próba?
Żadna próba, synu. Potrzebna ci bransoleta zaręczynowa oraz zgoda mojej córki.
Bransoleta. Chyba pomówię z Halvenem. Może będzie w stanie mi pomóc.
Tak też zrób, synu.
Czyżby Gromar wreszcie się zgodził?
Owszem, przed chwilą.
Moje gratulacje.
Teraz potrzebna mi tylko bransoleta zaręczynowa. Tyle, że mnie raczej na taką nie stać.
Pogadaj z Orukiem. Kilka dni temu znalazł bursztyn na plaży. Jak ci go da, chętnie wykonam dla ciebie bransoletę.
Zrobiłbyś to dla mnie?
Pewnie, od tego są przyjaciele.
Witaj, pasterzu.
Słuchaj no, Oruk, nie znalazłeś aby bursztynu na plaży?
Tak, piękny bursztyn.
Może byś mi go dał?
Na zawsze?
Tak. Potrzebny mi do bransolety zaręczynowej dla Ivy.
Oruk to sługa i kupiec.
No i?
Kupiec Oruk chce dostać złoto.
Ale ja nie mam.
Sługa Oruk chce być panem.
O co ci chodzi?
Pasterz zostaje sługą Oruka, a potem Oruk daje pasterzowi bursztyn za darmo.
Rozumiem. Co mam dla ciebie zrobić?
Oruk uwielbia niebieskie muchomory. Rosną w jaskini z drzwiami w środku zagajnika jeleni. Oruk sam chodzi po muchomory, ale teraz Oruk ma sługę. Sługa weźmie klucz i pójdzie po 6 niebieskich muchomorów, tak?
Daj klucz, przyniosę ci te muchomory.
Ruszaj, sługo. Oruk jest głodny. Wszystko się układa.
Gdzie grzyby?
Znalazłem muchomory. Oto one.
Dobry sługa, szybki sługa.
Co z tym bursztynem?
Jest twój, pasterzu. Halwen ma z niego zrobić coś ślicznego dla panienki. Wszystko się układa?
Przyniosłeś bursztyn?
Oto i on.
Świetnie! Już wszystko przygotowałem. Teraz musimy tylko ten bursztyn osadzić. Gotowe. Zadowolony?
Świetna robota, Halvenie. Wygląda przepięknie.
Denerwujesz się?
Trochę tak.
A, nie martw się. Jest w ciąży. Na pewno ci nie odmówi.
Że co?
A, nie powiedziała ci?
Ivy jest w ciąży? Ale jak?
To wy nie... <laughs> Wiesz.
Tak, ale...
To nie powinieneś się dziwić. Proszę, bierz bransoletę i idź do Ivy. Wszystko będzie dobrze.